Halo, halo, dzień dobry, boom, headshot, witam YouTube, jestem Snickers, a moim kolegą jest?
Patryk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy Razem w Unturned.
Tak. Mhm.
Tak, zapraszamy was do oglądania, moi mili. Zaczynamy kolejny odcinek tej niesamowitej przygody. Dobra, gdzie się pierw udamy? No.
Ja bym dokończył tą bazę, wiesz? To tak trochę...
No, no, coś mi tutaj trochę mikrofon jakoś dziwne dźwięki wydaje. O, teraz, teraz już nie.
Wiem, właśnie słychać, ale się chyba już naprawi, nie? No.
Chyba tak, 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 tak. Okej, dobra. A więc tak, mój tutaj nie drzewo jakieś, jakieś niewidzialne drzewo.
E, nic nie dało.
Snickers.
A jednak dało jedno. A ty też ścinaj, chłopie.
Hmm, dziwne. Ale to drzewo było niewidzialne, a ty je ściąłeś.
<laughs> One było.
No nie, u mnie nie było.
To zobaczysz u mnie na odcinku, nie?
To zobaczysz. To zobaczysz później.
Mhm.
Dobra. Ja pójdę sobie ścinać drzewa. Te tutaj.
Oczywiście tradycyjnie w linku będzie w opisie y, link do, e, no jakby to nazwać, perspektywy Patryka, tak?
No. No. No, no. Tak. A u mnie do właśnie a, Snickersa.
Snickers. No. I będzie okej. No. Mhm.
Dobra. Mamy te belki śmieszne.
A ja może zrobię...
Drewniane.
Masz patyki?
Wiesz co? Ja... Czekaj! No mi przyjechał!
Halo, halo, już jesteśmy po przerwie.
Jezus Maria.
Nie mam pojęcia, co tu się dzieje.
<laughs> O mój Boże, uciekaj lepiej! Schowaj się do domu! Nie zabij.
<laughs> Ja się boję. Kurde, co tu się dzieje? Drodzy widzowie, nie mam pojęcia. Wróciłem po przerwie. Patryk mi mówi, że go zabili. Ja tu się boję. Nie mam, nie mam pojęcia, co mam zrobić.
<laughs> Jakiś gość mnie zabił!
Ja się boję, widzowie.
Jeszcze przyjechał! O Boże.
Ja się boję, widzowie.
Idę mu pomóc.
Widzowie. Chodźcie mnie uratować, widzowie.
Wiem, że jestem niemalże nudystą i mam tylko koszulkę, ale... Niestety.
A gdzie on był? Na ulicy czy gdzie?
No był... <clears throat> Wiesz, gdzie stoją te dwie wieże razem z czołgiem? To tam było dwóch gości, jeden miał noktowizor, wykokszeni byli, widać.
To czemu poszedłeś tam? No,
No bo ja chciałem sprawdzić, co tam jest.
ale to po co, no chłopie.
Ja myślałem, że tam w tych wieżach będzie broń.
Ale tam są zawsze goście, tam się nigdy nie chodzi.
Dobra.
Choćby cię bili, choćby cię bili, choćby nie wiem, co ci robili, tam się nigdy nie wolno podejść.
No niestety, moi mili, czasami tak będziemy tu ginąć często.
Tak jak Patryk.
O, Boże, jeszcze ktoś jedzie. Dlaczego to jest ten sam gość?
<laughs> Serio?
Co ty dosyjesz? Coś pozbieraj.
Strasznie ci przerywa mikrofon. Nie wiem dlaczego. Halo?
No jedzie, no. No, halo.
No, o, już trochę.
Jedzie tutaj, Boże, jedzie. Jest ham stół. Słuchaj, jak jedzie. O mój Boże.
No chodź, dawaj. Mam po ciebie podjechać?
<laughs>
Halo?
Niezbyt jest. Nie, niezbyt tu jest bezpiecznie.
Mhm. Ja mam jakieś okropne lagi teraz na serwerze.
No niestety. Kolega Snickers ma problemy. O. Jechali chyba, dobra. Ale napięcie.
Problemy techniczne. To bardzo wielkie.
O mój Boże.
Ja sobie skrzynkę już zrobiłem, nie?
O kurde! Strzelają się! <laughs> O, o patrz, spaliłem.
<laughs> Ej, dam. Ej, chodź, wracaj po itemy.
Schowam do śmietnika. Schowam się do śmietnika.
Ej, chodź, wracaj. Mam po ciebie podjechać czy coś?
Nie wiem. Się schowałem do śmietnika, podjedź.
Mhm.
Czuję, że będzie ze mnie placek.
Wracaj. Pewnie krowi.
O.
Żartuję.
Chyba czysto. Się coś uspokoiło, ale było słychać strzały. Masę strzałów.
Dobrze.
Radzę ci uważać.
Dobra. To ja już chodź.
Zobaczę jeszcze, co jest w tym budynku tutaj. No zaraz do ciebie będę szedł.
Mhm. Ja już po ciebie podjadę.
Byleby jakieś jedzenie. Jedzenie. Cokolwiek. Jest tu coś.
Dobra, muszę wyjechać. Ej, a jak widzowie znajdą ten serwer, nie?
Dobra.
I kurde zniszczą nam bazę.
<laughs> Spokojnie.
Wiesz co, ja pod ciebie podjadę, nie? A ty, ty padłeś tam w bazie wojskowej.
O kurde, jakiś facet mnie goni.
No kurde.
Zostaw mnie, facet. Dobra, szybko pobiegnę na drugie piętro.
Przy tych traktorach padłeś?
Ach, ała.
Nie mam pojęcia, gdzie padłeś.
Dostałem. Kurde, grabiami go.
Hmm.
Chodź tu, koleś. Kurde, dostałem. Prawy sierpowy. Ach.
<laughs> Prawie się poły.
Dostał. Dostał. O, strzela ktoś. Kto to? Słyszysz?
Uh-uh.
Ja tu się z facetem <laughs> jakimś biję.
Ej, podjeżdżam pod ciebie, chodź.
Wszędzie krew się leje. O, latarkę mi dał.
Ej, strzelają!
No ja ci nie pomogę.
O kuś. Ile tu zniszczonych aut?
Kurde.
Rosjanie! Ej, on mnie zauważył!
No! Dobra, ja się schowam do szafy!
Ej, no dawaj, chodź na stację!
<laughs> Nie mogę.
Chodź na stację, szybko na stację.
Ja się schowam pod stół!
Na stację chodź!
<laughs> Ja się pod stołem schowałem.
Bo później nie uciekniesz. Ja już z drugiej... Później nie przyjadę znowu.
Mam broń.
Eee.
Mam broń, to go bronią.
Dawaj, chodź tu.
Pobiję.
No chodź. Czasu nie mam.
Hop.
Przyjechałem tu specjalnie na ratunek, a ty co? Odmawiasz ratunku?
<laughs> Dobra, uciekamy, uciekamy.
Czekaj, a zobaczymy, co to, czy jeszcze Gaskan.
No, kolejna latarka.
Nie ma Gaskana, jesteśmy udupieni.
Ja miałem gaskana, ale go wyrzuciłem.
Co?
<laughs> No broń, no broń!
Gdzie go wyrzuciłeś? Gdzie go wyrzuciłeś?
Chodź! Tu! Chyba.
O, o fuck, Rosjanie tam są.
O kurde, to ja się pod stół chowam. Stół, gdzie jesteś?
<laughs>
Stół! Stół. O, jest stół. Dobra.
Gdzie jest Gaskan?
Tu mnie nie znajdą.
Gdzie jest Gaskan?
Tam był. <laughs>
Gdzie? No kurde!
Gdzieś? O tu! Chyba tu! Patrz! Chodź do mnie!
Gdzie? No dobra.
Tu!
Dobra.
Wiesz to.
Uciekajmy. Bo jak nas Rosjanie znajdą...
Dobra. Ja bym się schował pod stół, to by mnie nie, nie, nie znaleźli.
I dziękuję za Gaskana.
<laughs> Proszę bardzo.
O kurde, muszę zatankować.
Ty, tutaj <laughs> cały czas słuchać warkot silnika.
<laughs> Nie, masz jakiegoś laga chyba.
Ja się boję.
Dobra, chodź, wracamy po twoje rzeczy.
Dobra. Okej. O, nic nie widać. Dobra.
<laughs> A jakby ktoś tak wrzucił granata, nie wiem dlaczego mi się ścięło. Wrzucił tutaj granata.
No to nie byłoby zbyt fajnie.
Musimy tutaj jechać? Tak, chyba tak.
No jedź tam po moje rzeczy, jeśli są.
Czekaj, musimy tu chyba jechać, nie? Nie mam pojęcia, gdzie ja jadę. Źle jadę, aha.
Ojejku. O, strzelają.
Wiem.
Boję się.
O kurde. No, w tamtym odcinku nic się nie działo, ale w tym dzieje się za dużo.
Dobra, chyba ich zgubiliśmy.
Gdzie ja jadę? Aha, tu no.
To nie tu. To raczej nie tu, Snickers.
Ta, o tam jest. To tam jest. Dobra, Snickers zawsze też może się pomylić. Snickers też człowiek.
Ja bym tu wysiadł i pozbierał jedzonko.
Ale wolisz, żeby ruskie cię dogoniły?
Mm, nie.
I nie chcesz tracić swoje rzeczy?
Nie.
Jeśli nie zabrali?
Dobra, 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 szybko. Jedź po nie. O tak, tam są.
Gdzie?
Nie, to nie tutaj.
Gdzie? W bazie wojskowej czy gdzie?
To było, wiesz, tam, gdzie był ten czołg.
Prowadź mnie. Tam gdzie czołg?
Tak, tam gdzie czołg. No moi mili, jak widzicie, dużo się w tym od...
Halo?
No, no dobra, już jestem.
Mhm.
Musiałem coś zrobić.
Dobrze. Bo mówiłeś coś o widzach.
No, no, no. Że dużo się w tym odcinku dzieje.
Mhm.
Oj, nie ma moich rzeczy, zobacz.
Nie ma?
Ale muszę, może tutaj coś znajdę.
Jest! Są, są, są!
Są?
Tak, uważaj, uważaj.
O kurde!
<laughs> No brawo. O tu leżą.
Gdzie?
O tu, patrz.
O, są, są, są. Moje rzeczy.
I to chyba wszystkie. Albo, nie no, praktycznie wszystkie. Czy wszystkie?
Super, wszystkie.
Tak. Ty spodnie nie miałeś?
Oj, dzięki Bogu.
Nie, ty miałeś spodnie.
Może zabrali mi spodnie.
<laughs> Dobra. Nie, ty masz spodnie.
Mam?
Tak.
Mam. Dobra.
No tak mało się twoich itemów widał. Tak bardzo mało.
Ale to by dziwne <laughs> było.
<laughs> Nie zabrali nic, tylko spodnie. <laughs> No i dobra, wracamy do bazy, czy jedziemy do jakiegoś małego miasteczka?
Jedźmy do małego miasteczka.
Czekaj, to ja tylko tu zjem.
Dużo się w tym odcinku dzieje stanowczo.
Zjem chipsy.
Dobra. Ja też.
No jeszcze czymś popić może.
Pomidorek.
Okej.
Dobra. Jedzie. Ej, myślałem, że jest zerowe paliwo.
Okay. Nie, mam osiemdziesiąt dwa procent.
Zerowe. No, całkiem sporo.
Czekaj. E, Nie prowadź na razie, ja muszę zobaczyć, gdzie możemy pojechać, nie? Pokażę też dla widzów. Eee,
Widzę twój kawałek okularów.
pojedziemy może do Everett, co? Albo do Tacomy.
Dobra.
W Tacomie jest mniej ludzi.
To jest...
Tacoma ogólnie, jeśli nikt nie widzi, to jest tutaj na mapie. Moi widzowie będą widzieć.
Gdzie to?
O tutaj.
Gdzie to jest? Tacoma?
Przy Produce Point.
E, nie wiem, gdzie to.
Hmm. Dobra, kieruj mnie tam. Tam przy... prawie na samym dole mapy.
Mhm.
W prawym dolnym rogu, o tak.
Dobra, jedź, jedź.
Pojedziemy może górą, żeby na Rusków się nie natknąć.
No to głównie ruskie tu grają?
Nie, ja takich nazywam, nie? Bo oni mają takie kombinezony jak ruskie.
A. No, no. O.
O patrz, nasze stare auto! One były tam chyba w pierwszym odcinku i nadal tam zostało.
Może masz rację, było w pierwszym odcinku.
Albo w drugim, już nie pamiętam.
No ale to mielibyś, mieliśmy do jakiegoś małego jechać, a nie do dużego.
No, przejeżdżamy przez nie.
Ogólnie e, moi widzowie i Patryka, tutaj możemy jechać na światłach też, tak?
Ojej.
Jeśli mamy policyjny, to możemy też jechać na sygnałach. I możemy tak zapalić światło w samochodzie też. Ale to chyba więcej paliwa wtedy żre, tak jakby się brzydko wyrażając.
O, ja bym sprawdził ten konwój tutaj. No tu można znaleźć fajne rzeczy. No kurde, zawsze mi musi niemalże potrafić.
A my tutaj... Dobra.
A jakie, jak, jak, jak kamery walę! Zostaw mnie, koleś. Zostaw, jak tam jakaś broń będzie.
Ej, masz Peacemakera! Peacemaker P dziewięćdziesiąt!
P dziewięćdziesiąt.
Dla, dla ciebie będzie.
O, no. Orange Smoke. To jest pewno granat dymny.
Adventure magazyny.
No i proszę, i tutaj jest Colt. Sp- Sport Shot Magazine.
Pokażę coś fajnego dla widzów.
Colt. Morfina.
Czyje to? To twoje chyba.
Nie wiem. Nie.
Nie? To weźmy logi.
Gdzie te P dziewięćdziesiąt? O, no proszę.
Ej, to ja to wezmę, okej?
Weź, śmiało.
Patrz.
Proszę.
Wrzuciłem tutaj smoka. Nasze auto jest teraz zamaskowane. Ogólnie tak wygląda smok w tej grze, tak? Może nie jest on jakiś najlepszy, ale dobry. Nie narzekam po prostu, tak się wyrażę. Wskakuj.
Poczekaj.
Dobra. To ja się napiję pysznego e, soczku z, z jabłek.
O, świetnie, mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt naboi. To także dobrze, moi widzowie. Jeszcze tu jest, tu jest jakiś magazynek. Avenger. Dobra. <clears throat> Co tak tu się dymi?
Mój smok.
No.
Ej, daj mi prowadzić. F trzy.
No. To ja prowadzę?
F trzy.
F trzy. Dobra. No, teraz możemy sobie posiedzieć z tej strony.
Oj, masz nawet widok przez okienko.
Tutaj też jest całkiem fajnie, zważywszy na to, że mam tu więcej miejsca niż Snickers.
Patrz, masz... Patryk, masz na lewo okienko, zobacz, hehe.
O, faktycznie. Można podziwiać widoki. Tu mamy las, mi nie widać nóg.
<laughs>
Jestem duchem.
Ogólnie, patrzcie, na kierownica skręca, a na H to tak już nie skręca. Widzicie, tylko koła skręcają. Patrzcie, tu, tu, tu i tu tylko koła.
W ogóle jakiś dziurawy jest ten samochód. Zauważyłeś? Tu dziura, tu dziura, tu, tu.
Po strzelaninie.
O, jest, dobra, ja wsiadam.
Ej, rozwal go. Bo zniszczy auto.
Poczekaj. Chodź ty, mendo mała. Kurde, nie ten przycisk.
Nie, nie z P dziewięćdziesiąt, nie z P dziewięćdziesiąt. Nie rób hałasu. Nie, nie wolno. Nie, nie wolno.
Okej. Ja szybko zobaczę, co tu jest. To ci...
E, no co ty plądrujesz tu, gdzie ja? Dobra, niech ciebie biją.
O! No.
A.
No, żeś wszystko mi splądrował.
Nie wszystko.
Dobra, ja idę do, do grosera, to jest tylko mój sobie groser wezmę.
Opsiup. Dobra, o. Apteczka. Z tych większych oczywiście. No i jakiś gość.
Gość. Chyba zombie. Dobra, patrz zombie.
O, dostał. Tabletki. No i apteczka. Dobra, użyję tej apteczki małej.
Ile tu zombiaków?
Dobra, i weźmiemy tą. Świetnie.
Mam kosę jak kosynier. <laughs>
Dobra.
Kosynierzy do ataku!
Gdzie tu można iść?
Kosynierzy do ataku. Nie idź tu gdzie ja, nie idź tu gdzie ja. Moje jedzonko.
Okej, ja pójdę sobie do fast fooda. Wszędzie kucharze stoją.
Bo tutaj jest najwięcej jedzonka oczywiście. W groser.
Dzisiaj dzień kucharzy.
Jak wiecie, w groserach, czyli sklepach prze, y, spożywczych, y, spożywczych, tłumacząc z angielskiego, jest najwięcej jedzenia. Więc zawsze to zajmujcie, nie? Bo będziecie mieli tyle jedzonka jak ja teraz.
O kurde! Wypróbu-, wypróbuję P dziewięćdziesiąt.
Dobra.
Zobacz, jak się sprawuje. Dobrze.
O, dziesięć zombiaków do ciebie idzie, nie?
Tak?
Mhm.
Kurde!
A ja sobie wypiję klej.
Szybko przez okno!
A ja sobie klej wypiję. Uwaga widzowie, patrzcie. I... Ole hera koka hasz. E. Ej, tu jest ziomek! Pomóż mi!
Gdzie?
Ratuj!
<laughs> No nie skały. <laughs> Zabiłeś go, dobrze.
Mam odwrócone sterowanie!
No mnie zombie gonią.
Pomocy! O, już nie. Dobra, ja wiesz co, ja bym stąd uciekał.
O, patelnia.
Ja bym stąd uciekał.
Zombie.
A ty?
dziesięć zombiaków mnie goni. Dobra, wiesz co? Chyba mamy sporo jedzenia, także też uciekamy. Uciekamy stąd. Bo sporo się dzieje, zombie mnie goń-, też gonią.
Ale trafiłem y, gościa na he, na kolce Hera Koka H... Trafiłem gościa z shotguna na Hera Koka H, L S D razem wzięte. No skakuj!
Ej, nie mogę wejść. O, dobra. Pozabijałeś ich.
<laughs> Nie wszyscy.
Adi, Snickers Killer.
Ja ich tylko przejechałem. O kurde!
A wszedł.
O kurde!
<laughs> O, wybuchnie chyba.
O kurde! Nie, jeszcze nie. Ale trzeba znaleźć spawarkę, bo jak nas teraz strzela, to wybuchnie.
Dobra, zakończymy sobie chyba zaraz odcinek, co?
Nie, jeszcze osiemnaście, jest dopiero osiemnasta minuta.
No to możemy jeszcze sobie trochę pograć.
Może jeszcze bazę skończymy, bo tu bazę trzeba dokończyć, moim zdaniem. A twoim?
No moim zdaniem tak.
Tylko ja mam, zostawiłem w naszej bazie, w mojej skrzynce prywatnej. Jak będziesz chciał, też będę mógł ci zrobić, tylko będziesz musiał mi przynieść materiały na skrzynkę prywatną. Taką nie prywatną, tylko sobie ustalamy, że moja skrzynka jest po lewej, a twoja będzie po prawej, okej?
Co?
Moja skrzynka będzie po lewej, a twoja po prawej, okej?
Eee, a o co chodzi?
No, będziesz chciał mieć skrzynkę prywatną? Żebyś mógł chować...
A, dobra, o to, a, o to chodzi. O tutaj również, moi mili widzowie, można mieć skrzynkę.
Tak, i można w niej przechować przedmioty na przykład, nie? Mm. Kurde, jak nas ktoś teraz strzeli...
Nie strzeli, spokojnie. Ja to wyczuwam, że nie.
Może zaj... Ej, zajedziemy na stację benzynową, zobaczyć, czy jest spawarka?
Tak. Dobra, ja wysiadam. No dobrze, dzięki Bogu mnie nie potrącił.
O, shotgun jakiś tam jest.
O, moje, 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 moje.
Oj.
Albo nie, ja mam dużo broni. O, marchewka moja. Marchewko.
No nie masz tam nigdzie spawarki? Hm?
Mm-hmm. A coś stanie, jak ja walnę w to siekiero, wybuchnie?
Nie.
Nie?
Siadaj.
Jeszcze zobaczę, co tu jest.
Nic nie ma, patrzyłem.
Dobra, no to jedziemy. Jedź, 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 szybko.
Żeby nas nie walnął. Okej, nie walnął. To tutaj chyba, nie?
Mhm.
Niestety nie. To po drugiej stronie. Będę musiał bardzo uważać wracając, żeby nic nie walnąć.
O, dobre by było, żeby to wybuchło.
E, mi się zdaje, że to zaczyna się coraz mocniej dymić.
Tak, to się zaczyna coraz mocniej dymić.
Lepiej jedźmy bezpiecznie do domu.
W ogóle, Snickers, muszę ci coś powiedzieć. Ty tak sztywno wyglądasz, jak prowadzisz ten samochód. Nawet nie drgasz.
No ty też, jak siedzisz na, tym, na miejscu pasażera. Ja to jeszcze ruszam kołami albo kierownicą, a ty to już w ogóle, tylko...
Nie, nie ruszasz kołami i kierownicą.
Nie, no to sobie zobacz na H.
Nie, nie ruszasz.
Rusza. A on mi wygląda...
Trzymasz się jedynie tego klocka.
A mi...
Kierownicy tu nie ma.
A mi... Ej, co to jest? Bierzemy to?
Co? O! Oj, Jezus! Co?
Bra...
Co?
<laughs>
<laughs>
Ej, mam... Ty, ja mam autobus!
Zostań tam lepiej. Naprawdę. Zostań. No.
Ja sobie odjeżdżam.
<laughs> Wiesz, gdzie to było?
Co?
Wiesz, gdzie to było?
Ej, strzelają.
Gdzie?
Strzelają do mnie.
A, dobra, to strzelają, okej.
Ciekawe rzeczy się tu dzieją, naprawdę. O, nie jestem tak daleko.
Ja odjadę na razie odtąd tym autobusem. <laughs> Dostałem autobus.
Dla gejów?
Ej, dobra.
Tam piszę, ja widziałem tabliczkę.
<laughs> Też widzę ją. Ale wiesz, jak za darmo to bierzesz.
Fajna. <laughs> O, jadę, jedzie ktoś samochodem.
Tak?
Kurde, moje rzeczy, takie dobre.
A szukają tego autobusu może, co?
Może masz rację, szukają tego autobusu. O, jest, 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 moje ity.
Albo i nie. Może chcieli się w nim pobawić.
Dobra, dobra. Nie jadą tym samochodem? Nie jadą tym samochodem. Dobra, szybko biorę te rzeczy. No kurde, no i znów mnie coś zabiło.
Co?
Kurde, heada dostałem.
Mm.
Ajajaj. Niestety zginąłem, moi mili. No i jestem naprawdę daleko.
Mam jakiś autobus, lol.
Ojej. Naprawdę <laughs> ten odcinek jest dla mnie pechowy.
<clears throat>
Ile ja razy zginąłem. Adi, ja, muszę, ja zaraz przyjdę, zrobię pauzę.
Dobra. Ja też zrobię, więc widzimy się po przerwie. Już jesteśmy po przerwie, bo Patryk musiał coś zrobić.
Tak już jesteśmy po przerwie. Musiałem coś niestety zrobić i... No i niestety zginąłem, jak pamiętacie. Taki los. Nic z tym nie poradzę, moje biedne rzeczy. Może gdzieś tam leżą.
Wiesz co, ja bym... Z... Um, kurde.
Mógłbyś zobaczyć?
Strzelają!
Szkoda, że mnie tam nie ma, bo musiałem zginąć w tak kretyński sposób. Ja to mam pecha, naprawdę. Chyba w tą stronę. Tak, ale ile tam drogi. Wiesz co, chyba tutaj może zakończymy odcinek, co?
Ja już w ogóle bym zakończył, nie? Dobra, więc...
Dobra, moi mili, no to ja tutaj sobie gdzieś się schowam pod drzewem i pod tym drzewem zaczniemy sobie następny odcinek, ale to już później. No dobra.
Na razie i cześć!
Także, no, także trzymajcie się do następnego odcinka.
Żegnamy was! Nara! Piona!
Cześć.
Piona! Pff.